Jak wygodnie nabić taką tawotnicę smarem? Bierzemy taką tawotnicę pneumatyczną. Tutaj wkręcamy sobie karamitkę. Zakładamy to. Pokażę jak. To na tą karamitkę. No i pompujemy smar. Tu tam nam będzie ładnie się wysuwać tłoczek. Pokażę. Tak jak teraz. Nie ma problemu, że gdzieś tam mamy powietrze i się potem nie chce smar wydobywać. Nie idzie to jakoś super szybko, ale myślę, że jakieś 2-3 minuty i mamy to napełnione bez brudzenia sobie rąk, bez pęcherzyków powietrza. To już widać, że się wysunęło. Trzeba tylko wykręcić z tawotnicy tutaj tą taką kwadratową karamitkę i zastąpić ją taką zwykłą.